Witam w kolejnym odcinku z Bed Wars. Możecie się spytać, czemu dwójki, ponieważ na solo gra 100 osób. Czekają chyba 5 minut, aż runda się zacznie. Ja nie wiem, czy coś się zepsuło, czy co, ale po prostu się nie da. Jest chyba już 16, więc powinien być chyba pik osób. Ile jest? 783. No właśnie, dlatego weszłem w dwójki, gdzie jest zawsze gdzieś tak 200, 100, 300 czasem. Ty nie żyjesz, ty musisz zginąć. Okej. Mogłem to zrobić trochę inaczej. Nie, proszę cię. Okej, <laughs> wiedziałem, że tego nie zrobię. Mój teammate żyje w swoim świecie. Nie oceniam jego. Może jest tak naprawdę bogiem PvP, tylko po prostu nie umie się budować. Czy ja obudowałem tego beda? Nie pamiętam. Może po prostu się nie umie budować, albo po prostu udaje, że nie umie. Najlepiej się udaje, że się nie potrafi czegoś. Wtedy jak pokazujesz, że potrafisz, to ludzie myślą, że włączyłeś nagle cheaty albo coś takiego. Ten typ. O nie. Proszę spadnij. No co? <laughs> Okej, to nie jest knockback. Gość skoczył stąd, czyli miałem lepszą pozycję, żeby go uderzyć. Ale to on uderzył mnie i ja Dobra. Tego się nie da. Tego nigdy nie zrozumiesz. Proszę, teammate, zrób cokolwiek. Nie wiem, pójdź na niego, dawaj, chodź, idziemy razem. Paxel? Dobra, jednak wszystko, co powiedziałem, jest nieprawdą. Nigdy nie chciałem twojej pomocy. On poszedł na czerwonych, ja sobie na spokojnie pójdę tu. Trochę dużo rzeczy dostałem, ale i tak za mało. Nigdy nie będzie wystarczająco dużo. Pararara. Dobra. Muszę przestać śpiewać, jak gram, to jest bez sensu. Znaczy, bardziej nucę. To takie. Aha. Niesamowite. I to jeszcze się odbiło? Uuu, ale mi... O nie, porobił mnie. Znaczy, zabił mnie już. Okej, tego nie było. To jest w sumie taki jump, którego nie da się za bardzo skoczyć, ale okej. Można. Wszystko się da zrobić, jeśli się chce. Czemu nie dostałem... Kocham tą grę. Czasem po prostu nie dostajesz rzeczy, wskakujesz do generatora przez chwilę i... Nie, nic. Bo jest po drugiej stronie tego. Tego czegoś, jak to się... Nie wiem, jak to się nazywa. Ja po prostu gram w gry. Teraz zachowuję się jak mój teammate, tylko że ja umiem speed bridge'a. Ledwo, ale umiem. Czy mogę? Bo ja po prostu wezmę te szmaragdy. Nie, to nie są szmaragdy, to są diamenty. Kupię sobie ulepszenie. Na szczęście mój teammate kupił już prota. Okej, kupił więcej niż myślałem.
Ale to nieistotne i dalej nie umie grać. No, okej, co to jest? Teammate, please. Chodź tu. Nie. Gdzie jesteś, Houdini? Houdini! Co za obudowa? No i wyszedł. Czemu nie zjadłem? Czy tam jest jego teammate? Nie widzę. Chyba nie. Czasem da się zobaczyć właśnie przez ściany, dlatego ja tak patrzę, ale render distance jest tutaj tak strasznie mały i spadł do voida. Nie mogę nic zrobić z tym. Okej, tam jest serio typ był. Tam serio był typ. Nie zrobię tego fireball jumpa, ale może teraz? Nie trafiłem. Jestem zły. Jestem na siebie taki zły. Bra. I spadł do voida. Jednak nie. Serio? Serio? Jeszcze mi coś napiszesz? Nie, nie zdążę. Nie, mi się wydaje, że ja szybko piszę, jeśli chodzi o spadanie do voida. Albo jak czas leci, to po prostu tak szybko piszę. Trrr. Okej. No. A teraz tak jak za bardzo nie potrafię. Ponieważ nie spadam do voida. To ma sens. Jeszcze któryś team został? Niebieski został, właśnie nie wiem, gdzie on jest. On gdzieś po środku lata, zbiera wszystkie moje emeraldy. Nie wiem. Ale wiem, że lecę na tego typa. I mogę kupić... Nie, nie mogę kupić Prota 3. To będzie Prot 2. A jednak mogę 3. Myślałem, że nie kupiłem. Bo mój teammate na pewno nie kupi, jestem pewien. Czy on go zabił? Jo, no ja też bym wyszedł, gdyby mnie taki typ zabił. Ale yo! Nice. Okej. Psik. Nie psik. Psik. Czemu wszyscy spadają do voida? Nie rozumiem. Jo, idealnie 64 żelaza, które mogę... Nie, czekaj. Do voida wyrzucić. Mhm. Niepotrzebne mi fireballe i inne rzeczy. Został mi jeden typ. Seby 2, 3, 4, 7, 3. Okej, to jest nick, który mogę szanować. Tylko dlatego, że ma zwykłe liczby, a nie te co zawsze. Tyle ich jest. 2, 1, 3, 7, 2, 1, 1, 5, nie wiem. 1, 3, 3, 7 jeszcze bym szanował, ale... Reszta, nie wiem, 6, 9, 4, 2, 0 albo po prostu 4, 2, 0. Za dużo ich. Oh my god. Ty właśnie sobie most...
Czemu? Sam spadłeś do Voida! Ja ci nawet... Ja mu nawet nie pomogłem, ja go nawet nie hitłem. Nie dostałem killa. Bra! Co to ma być? Serio? I dalej miałem topkę? Kim jesteś? Okej, znowu gramy orkiestra Retela solo, ponieważ po prostu map changer jest świetny. Zawsze są te same mapy, których nikt nie lubi. Albo po prostu tak długo grałem w te mapy, że ich nie lubię. Nie wiem, może dlatego. Ale nikt nie lubi na przykład Krogom albo nie wiem, co tam jeszcze jest. Jest dużo map, których nie lubię, na przykład to. Środek niby jest ok, ale kłóciłbym się. Nie dostałeś hita. Jakim cudem nie dostałeś hita? Bra. Jaki ty jesteś wkurzający. Nikt cię nie lubi, wiesz? Słuchaj, nikt nie lubi takich ludzi. Nie, po co walczyć o własnego beda, kiedy możesz po prostu go zostawić? Ja tam wyrzuciłem złoto. Nie, są niesamowite. Wow, ale jesteś dobry. Jakim cudem zniszczyłeś mojego beda? Niemożliwe. Powinieneś nagrywać na YouTube. Zrzucę cię z Fireballa, rozumiesz? O Boże. Okej, to było. <laughs> Co z nim? <laughs> O nie, outplayed. Prawie przegrałem. Nie mam w ogóle sensitivity na moja mysz. Sensitivity, blablabla, nie umiem mówić. Okej, żyję. Damy radę. Przeżyjemy. Może dostaniemy jeszcze jednego killa, a potem wciery. Nie wiem, jak się to mówi, że ten... Czy ktoś nam przywali. Ja chcę po prostu diamenty. Ja po prostu teraz będę zbierał diamenty i rzeczy. To będzie bardzo nudne, ale to trzeba zrobić. Bo przegram na przykład z szalonym. Ja nie wiem. Wydaje się takim okej graczem. Znaczy nie wiem, jak gra, ale po niku można stwierdzić. No bo kto sobie daje nick szalony, no. Na pewno nie typ, który czeka. I zielony tam wcześniej chyba coś napisał. XD, okej, to była piąta gwiazdka. Ja mam prawie 80. To jest fajne. Gdzie jest? Tam jest.
Turururu, pararara, pa, pa. Mogę? Dobra, dziękuję za żelazny miecz. O, więcej tego. Dziękuję. Czy ty tam dalej stoisz? Zrobiłeś jakąś super mega pułapkę na mnie. Bo widzę, że używasz takich rzeczy jak... Uuu, no ma fireballa, jestem pewien. Nie, spadaj. Ja wiem, co ty masz. Ja znam takich graczy jak ty. Masz fireballa. Po prostu wezmę sobie szmaragdy i zaraz tam wrócę. Lepiej dla mnie. Tylko ostrzegam. Będę niepokonany. Okej. Na, ty chcesz się bić? Podchodzisz do mnie? Podchodzisz do mnie? Nie, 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 wracasz tu. Dziękuję. W sumie chcę tylko tego killa, ponieważ byłbyś moją konkurencją, żeby zabrać moje szmaragdy. 9. Nie. Nie. Chodź tu. Okej, teraz dawaj. Kom. Kom tanzen. Okej, ty też ich nie wziąłeś? Serio? Losers. A, to jest moja baza. Nice. Tam nikt nie poszedł na diamenty, prawda? Ten typ chyba myślał, że ja mam beda i dlatego próbował na mnie iść. Ale może po prostu chciał się bić. Wiedziałem, że szalony jest... Chyba ten zielony był lepszy, coś mi się tak wydaje. Choć on też w sumie uciekał, więc... No. Nie mam za dużo do wyboru z ludzi dobrych. Ale czasem trzeba. A to damy tu, to damy, nie wiem, gdzieś tak tu, niech będzie. Nigdy nie umiem układać ekwipunku, ale po co komu układanie ekwipunku? No i tak, że będę go używał. Nie. E? Ten gość po prostu umarł i napisał, he? Ma szóstą gwiazdkę? Wydawało mi się, że miał większą. Jednak wziął te diamenty? Okej, jednak ich nie wziął. Kto go rozwalił? Morski? Morski żyje? Nie mam prota? Tyle rzeczy naraz. Tyle się dowiaduję. Nie wiem, niedawno się... Nie no, kilka miesięcy temu się dowiedziałem o takim bugu w tej grze, że jest, powiedzmy, że takie lobby od tournamentów z Bedwarsów, od Hypixela, ale to tam nic takiego wielkiego. Jestem diamentowy, dosłownie. Nie możesz mi nic zrobić. Chodź, chodź go tutaj na... O, dobra, jest. Już myślałem, że po prostu wyszedł z gry i dalej pokazywało, że jest. To było trochę bez sensu, ale na szczęście jest. Teraz żółty. Nawet go żółty nie rozwalił, serio? Wiecie, że ja się jakby bogacę z każdą sekundą. 3, okej, jednak nie. Nie teraz.
Ui. Myślałem, że nie dam rady. Myślałem, że to TNT jest za daleko. Czasem tak jest, że jest za daleko i po prostu mi nie sięga, albo czasem po prostu laguje. To jest jeszcze gorsze. Ale co mogę na to poradzić? Grać w tą grę normalnie? Ten typ tam jest. Ten mu zniszczył beda. Typ, któremu ja rozwaliłem beda. Okej, prawie zginąłem. Ty nie żyjesz. Ty też nie żyjesz. Dziękuję. Nie, nie skaczowałeś się, miałeś pół serduszka. Okej, dziękuję. Ja się znam. Okej. Ja wiem. Okej, gdzie jest ten ostatni typ? Jestem taki bogaty. <laughs> Mogłem to wykorzystać może jednak na kompas, ale nie wiedziałem, że on zostanie ostatni. Kto to jest? Marczewka. Ej, Marczewka jest chyba dobra. Albo to on? Zastanawiam się, czy się spytać. Ale czy to by nie było trochę dziwne? Spytam. Czy on, czy ona? Tak, wiesz, spontanicznie się spytać, ponieważ ja nie wiem. Ja nie, o. Też jest diamentowy. A. Diamentowa? Czy ma diamentowy miecz? Bra. Uuu. Co? He? He? Pff. Na. Hity z kosmosu. Bro. Nie wiem, ja też cię mogę uderzyć fireballem, ale... Czy to... He? Na. Nie gram z takimi ludźmi. Nie, chcę cię po prostu zabić. Nie ma szans. Nie, nigdy więcej. Błagam, koniec. Koniec z takim czymś. Czy ja bym zginął? Chyba bym zginął w tamtym momencie. To nic, życie. Życie. To by było na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba i widzimy się następnym razem. Bye!